Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj zaopatrzony w sprzęt do pracy na wysokościach idę ciąć katalpę i z chęcią Wam opowiem, jak ciąć katalpy, żeby rozrastały się naprawdę na ogromne drzewa, bo odpowiednie cięcie pozwoli właśnie Wam uniknąć tego, że na przykład się wyłamią, ale za to osiągniecie swój cel, czyli bardzo szerokie, piękne, okrągłe drzewko. Najbardziej popularne katalpy to są oczywiście te szczepione, tak jak jest tutaj u mnie, która rośnie w formie takiego pięknego, regularnego drzewa o okrągłej koronie. I właśnie o takiej katalpie dzisiaj Wam opowiem. Zobaczcie, jakie tutaj ma długie te pędy, a zaraz Wam powiem, jak właśnie je uzyskać takie piękne, długie pędy. Katalpy to są drzewka, które bardzo późno dają oznaki wiosną, że przeżyły. Tak? Bardzo późno, właściwie jako ostatnie drzewa puszczają liście, dlatego nie musicie się tak bardzo spieszyć z cięciem katalpy. Ja robię to wcześniej, żebyście widzieli, jak odpowiednio to robić. To drzewko jest ze mną chyba 4 lata. Oczywiście było wsadzone już takie troszkę podrośnięte, ale jeśli spojrzycie tutaj, zobaczcie, tutaj jest, tu widać, jak była cięta. W tamtym roku tyle, rok wcześniej tyle, później tyle. Więc tak naprawdę ścinam tylko, zostawiam tylko właściwie 5 do 6 cm z każdego tego pędu, który się nadaje oczywiście. Te cienkie właściwie zupełnie wycinam. Te, które się gdzieś tam krzyżują lub wychodzą spod spodu, gdzieś tam wchodzą do środka, też wycinam. Dlaczego takie krótkie cięcie, naprawdę drastycznie krótkie, centymetr do 1,5 centymetra zostawiamy, robimy przy katalpie. Ja szczególnie tak robię. Chcę uzyskać bardzo fajną formę, a przy tym chcę uniknąć wyłamywania tutaj z tej powierzchni, z tego głównego pnia tych pędów. Jeśli zostawiłbym tak bardzo przycięte, na przykład tutaj te 30-40 cm, to one by narosły nam i podczas wiatru, jeżeli ta kopuła byłaby bardzo duża, mogłyby wyłamać się prosto tutaj z tego głównego pnia. Te cienkie pędy wszystkie właściwie przycinam. Te, które mają tą grubość takiego troszeczkę więcej niż ołówka, bo tutaj w tym przypadku więcej niż ołówek, zostawiam bardzo króciutkie.
Na samym początku pracuję tutaj z dołu, nie wchodzę na drabinę, dopiero później wezmę sobie drabinkę, ale na samym początku chciałbym oczyścić tu z dołu, bo dużo lepiej widać z dołu te pędy. Krótko, tutaj, no tutaj może trochę można jeszcze ściąć, ale właściwie te 5 cm i przez to ta cała masa zieleni narasta powoli, ale faktycznie te pędy, zobaczcie, jakie one są długie, one mają metr, z tamtego roku tyle urosły, właściwie to nawet więcej niż metr. Ten to już jest naprawdę solidny. Tutaj w ogóle mogę to usunąć, bo to wyrasta z boku i tak naprawdę gdzieś tutaj tylko przeszkadza. To tak samo. I już widać, że tamten troszeczkę przysechł w środku, więc mogę go wyciąć. Zobaczcie, to jest nie najdłuższy zeszłoroczny pęd, który tutaj jest na tej roślinie, ale jaki on jest długi. To wszystko urosło w zeszłym roku. On się super wygina, bo katalpa tworzy właśnie taką kulkę przez to, że te pędy lekko rosną po skosie, wyrastają najpierw w poziomie, a później zaczynają rosnąć ku górze. Zobaczcie, widzicie, tu najpierw był poziom, poziom i później zaczął rosnąć ku górze. Przez to tworzy sama w sobie już taką kopułę, a te ogromne liście, które się gdzieś tutaj pojawiają, później dodają jeszcze większego rozmachu i jeszcze taki lepszy efekt.
Tutaj zobaczcie, jest taka sytuacja, że te pędy się tutaj krzyżują, nawet się o siebie ocierają, więc któryś musimy usunąć. Zostawię ten grubszy, natomiast do tego cieńszego tutaj spróbuję dojść i go przytnę. Zobaczcie, jak jest obtarty. Lepiej, żeby jednak się nie ocierały, będzie im lepiej, jak właśnie te, które przeszkadzają, powycinam. Tutaj podobna sytuacja. Zobaczcie, znowu się gdzieś tutaj krzyżują i też chciałbym wyciąć tutaj ten pęd. O, zostawiam tylko ten grubszy, ten mały też gdzieś tam do wycięcia. Zaraz mi braknie wysokości i będę musiał wejść na drabinkę. Ale najpierw z dołu tutaj wszystko wytnę, co mogę, bo dużo lepiej widać. Tutaj wewnątrz, może Zola uda się mu pokazać. Zobaczcie, taki został w zeszłym roku, taki pęd, który wrósł w środek i tak naprawdę sam obumarł, bo zrobił się tutaj suchy, więc go można gdzieś tam już spróbować wyciąć. Przy okazji super tu się wyczyści z tych liści, które pozostały. Elegancko. Zobaczcie, tutaj w środku jest mnóstwo takich drobnych gałęzi, które próbowały się przebić pewnie w zeszłym roku przez gąszcz tych ogromnych liści i one tak naprawdę są wszystkie do wycięcia, bo to są drobinki, które gdzieś tutaj wyrosły i one w sumie nie dają nam tych najlepszych gałęzi, tylko właśnie te takie cieniutkie.
Czas wziąć sprzęt do pracy na wysokościach. Słuchajcie, drabinka może nie jakaś bardzo wysoka, ale z pewnością pomoże mi tutaj wyciąć te wyższe partie, bo tak naprawdę tutaj jest najwięcej tych drobnych gałązek i mam dostęp dodatkowo do tych faktycznie takich przyschniętych środkowych pędów i mogę doskonale sobie tutaj oczyścić z tych liści. Liście najlepiej bym nie zrzucał tutaj na tą rabatę, bo akurat nie lubię tych liści na rabatach. Przenoszą choroby, więc zaraz je pozbieram. Tutaj u góry jest mnóstwo tych drobnych gałązek, mnóstwo tych drobnych pędów, więc spokojnie można połowę z nich powycinać, prześwietlić trochę to drzewo. Tylko jak wycinacie, to wycinajcie je blisko tego pędu głównego. O. Taką zostawiam, bo fajnie idzie na zewnątrz, jest odpowiedniej grubości, tak samo jak i te. Natomiast te, które są gdzieś tam wewnątrz, w środku, takie nawet grubsze, to spokojnie można wyciąć. Uwaga, tnę ostatni długi pęd, a później już tylko czyszczenie. Tadam, skończone. Te liście są tak tutaj zakleszczone, że nawet trudno jest stąd je usunąć. Chyba będę musiał dmuchawę tutaj wziąć i wydmuchać je stąd. Ale właściwie już większość wycięta. Zobaczcie, jak wygląda przygotowana na wiosnę katalpa.
Gotowe, moi drodzy. Tak samo możecie robić z większością tych drzewek, które macie szczepione, które mają mieć formę kuli. Klon globosum też tak dobrze się przycina. W przypadku klona globosum ja jednak tnę troszkę więcej, znaczy troszkę mniej tnę, zostawiam więcej, bo ten klon globosum ma troszkę inny przyrost i mniejszą powierzchnię tych zielonych liści, więc z nim nie ma takich problemów, że się wyłamie, a poza tym katalpa jest dość krucha, dlatego następuje to wyłamywanie tych większych pędów. W przypadku klona globosum troszeczkę łatwiej, możecie zostawić więcej. Ja już pokazywałem, że takim sprzętem na wysięgniku fajnie jest, można to przyciąć, ale równie dobrze możecie wziąć sobie sekator ręczny i zrobić właśnie takie ostre cięcie. Ja osobiście bardzo lubię bawić się we fryzjera na wiosnę, przycinając moje rośliny, a Wy dajcie znać, czy lubicie przycinać rośliny, czy jest to dla Was coś, co po prostu łapie Was za serce, że ścinacie właśnie te rośliny, które tak pięknie przez cały rok rosły.